Co jest dobre w festiwalu i w takich spotkaniach? To, że dzieciaki się integrują, no i mogą się wtedy też wspierać, bo to jest chyba najważniejsze, bo zawsze na tych festiwalach nie chodzi o rywalizację. Tu chodzi o to, żebyśmy właśnie występowali, żebyśmy rozwijali ten swój talent, swój głos i żebyśmy się ze sobą po prostu integrowali i od siebie nawzajem inspirowali. I ja to widzę, że dzieciaki się nawzajem od siebie inspirują na takich warsztatach.
Spróbuj zachować dystans, rozwijać prędkość, nie zwijając już łuku.
Świetna atmosfera, świetni koledzy i koleżanki. Dużo osób tutaj poznałem i cieszę się, że mogę tutaj przyjechać i że zakwalifikowałem się, żeby uczestniczyć w warsztatach i w finale.
Tak bym chciała kochać już i każdym dniem miłości me serduszko cieszyć.
Na festiwalu jest super atmosfera, super ludzie, super instruktorzy, dużo dostajemy wskazówek, dużo pracy przed nami.
Bardzo się cieszę, bo od razu miałam przyjemność wybierania osób, z którymi teraz mam przyjemność pracować. Co mnie w ogóle zaskakuje na tych warsztatach, to to, że to jest fantastyczna atmosfera. Organizatorzy są też bardzo tacy pozytywni, więc mi się od razu łatwiej pracuje. Cieszę się, że mogę pracować z dzieciakami, pomagać im, poznawać ich głosy.
Nie poganiaj mnie, bo tracę oddech. Nie poganiaj mnie.
Nie są to moje pierwsze warsztaty, jak zwykle jest tutaj genialna atmosfera, świetne prowadzące i świetne uczestnicy.
Wiem, nie pozwolę na to, by zwątpić w to, że uda się.
Od rana pracujemy z finalistami konkursu już 43. Festiwalu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej. Atmosfera jest przecudna, tylu zdolnych osób w jednym miejscu o jednej porze dawno nie spotkałam. Bardzo się cieszę, że mogę z nimi pracować i mam nadzieję, że to będzie piękny finał i serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby posłuchać finalistów już 2 marca do ośrodka, do Centrum Kultury w Ślesinie. No, myślę, że bardzo warto. Zapraszam serdecznie.
Raz, dwa, trzy i...